Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście Skyrim. No i cóż, miałem małą przerwę, jeżeli chodzi o Skyrima, kilkudniową. O ile dobrze pamiętam, w tym momencie musimy iść w tamte okolice, żeby zabić kilka wiedźm oraz wiedźmokruka. Ja do tej akcji podchodzę po raz drugi, ponieważ pierwszym razem, kiedy grałem kilka dni temu, próbowałem tam wejść, zabiłem wszystkie wiedźmy, po czym centralnie oberwałem fireballem w twarz od wiedźmokruka i na tym zakończył się mój quest. W tym momencie spróbuję zrobić to troszeczkę inaczej. Najpierw powoli zajmiemy się wszystkimi wiedźmami. Na pewno pomoże nam oczywiście tutaj szatan. Następnie spróbuję się ulokować w jakimś miejscu, gdzie będę w stanie snajpować wiedźmokruka. Jednocześnie w tym miejscu chciałbym, żeby ona, bądź on, cokolwiek to jest, nie była w stanie zdjąć mnie swoim fireballem. Gdzie jest Lidia? Okej, Lidia trzyma się za naszymi plecami. Wydaje mi się, że od razu na początek rzucimy sobie tutaj szatana, ponieważ już widzę pierwszą wiedźmę. Szatan przybywa, ja się oddalam, wydaje mi się, że przełączę się na łuk myśliwski, ponieważ w tym momencie nie będę raczej w stanie używać magii. Mamy wiedźmę, ona przełącza się na swój sztylet, więc zaraz powinna oberwać ładnie fireballem od szatana. Szatan niestety trochę nie trafia dzisiaj. No dobra, w końcu trafił. Lidia sprzedaje jej miecz, ja sprzedam strzałę. Kolejna wiedźma tutaj. Ktoś jeszcze? Wygląda na to, że nie. Szatan nadal się tutaj kręci. Korzystając z okazji, że mamy go, ja pochodzę sobie po okolicy. O ile dobrze pamiętam, Wiedźmokruk znajduje się na wzgórzu właśnie tam. Z tyłu wzgórza prawdopodobnie znajdują się jeszcze jakieś wiedźmy, więc ja próbuję wejść tam, pozdejmować je najpierw. Następnie prawdopodobnie wejdziemy od tamtej strony i spróbujemy zdjąć Wiedźmokruka. To... Czy ktoś mnie atakuje? Okej, ktoś miota tutaj fireballami całkiem ostro. Wydaje mi się, że w tym momencie przywołamy sobie szatana, który nam tutaj całkiem nieźle powinien pomóc. Ja oczywiście przełączę się na łuk, standardowo, sprzedam jej może strzałę. Ktoś ostatnio w komentarzach proponował mi, żebym przywoływał sobie jakiegoś rodzaju miecze. Wiem, że można to kupić w białej grani. Wydaje mi się, że w tym, w tym momencie zajmę się właśnie tym. To powinno, według komentarza, dodać mi trochę do przywołania i dodać mi trochę do samej walki wręcz. Nie wiem, jak to zadziała na mnie. Spróbujemy. Oczywiście Lidia musiała wejść w run, bądź runa, czyli pułapkę. Wydaje mi się, że moja magia powoli sobie wzrasta, więc ja sobie pójdę na przód tej góry. Spróbuję się w jakiś sposób ulokować w miejscu, gdzie Wiedźmokruk mnie nie zdejmie, prawdopodobnie gdzieś za tą skałą, a następnie będę snajpował łukiem oraz lodowymi kolcami. Jak na razie chyba mnie nie zauważyła.
Ona gdzieś tam się kręci, więc... Okej, gdzie jesteś, Wiedźmokruku? No dobra, nie do końca ją widzę w tym momencie. Jestem wręcz przekonany, że ona tam jest. Ktoś widzę, że zdetonował kolejną pułapkę. No dobra, jest Wiedźmokruk. Wydaje mi się, że w tym momencie przywołamy sobie szatana. Postawimy go gdzieś tutaj w okolicy. Na przykład tutaj. Szatan prawdopodobnie zajmie się w tym momencie Wiedźmokrukiem. Ja będę mógł pomagać łukiem myśliwskim. Mam nadzieję, że Lidia nadal żyje. Okej, Lidia też wyjęła łuk, więc wszystko pod kontrolą. Dokładnie tak, jak chciałbym to zrobić. Okej. Na szczęście Wiedźmokruk. Fuck, okej, płyniemy. Myślałem, że ona nie może nas tutaj trafić. Niestety może. Chciałem, żeby ona skoncentrowała się na szatanie. Czy szatan w ogóle jeszcze tutaj istnieje? Wydaje mi się, że on oberwał kilka strzałów i po prostu się stąd zabrał. Fuck, okej. Uuu, ale obrywamy. Kolejny fireball. Widzę, że szatan trochę się opieprza, zamiast rzucać swoje fireballe, to gdzieś się kręci po okolicy. Mam nadzieję, że, że szatan ją sprowokuje i ona zacznie strzelać w niego zamiast we mnie. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Moja energia nie do końca jest na zbytnio wysokim poziomie. Dobra, szatan zabrał się stąd, więc trzeba przywołać nowego. Przełączamy się z powrotem na łuk. Tak, zdaję sobie sprawę, nie jest to do końca walka, jakiej spodziewalibyście się po magu. Ale tak, niestety mówiłem, w tym momencie nie jestem sobie w stanie pozwolić na więcej strzałów. Okej, czy ona? Wygląda na to, że ona się uzdrawia w tym momencie. Okej, jeszcze kilka strzał i ona powinna paść. Ostatnia strzała prosto w Wiedźmokruka. Niestety nie było nam dane tego zobaczyć, ponieważ skała zasłoniła to, co się tutaj działo. No ale tak czy inaczej, zdjęliśmy Wiedźmokruka. Zabierzmy tą broń, którą mamy zabrać. Zguba pokrzyw. Zabierzmy całą resztę rzeczy. Przeglądnijmy, co my tutaj mamy. Dzwonecznik kostuchy, nie mam pojęcia, co to jest. Klejnot dusz na pewno weźmiemy. Rozglądnijmy się po okolicy. Spróbuję zabrać wszystko, zanim zostanę niestety po raz kolejny zbesztany w komentarzach, że nie zabrałem czegoś stąd lub stamtąd. Wydaje mi się, że zabraliśmy wszystko z jej ciała, gdziekolwiek ono jest. Spokojnie, Lidia, odłóż łuk. Przyglądnijmy się jeszcze okolicy. Wydaje mi się, że tam może znajdować się też jakiś lód.
No dobra, nie jesteśmy do końca złodziejem, ale wydaje mi się, że będziemy w stanie to otworzyć. Okej, otwarte. Coś ciekawego? Zabieram wszystko. Jeszcze jakieś skrzynie w okolicy? No nie do końca. Mamy szkielet. Mączka kostna. Nie wiem, czy chcę zabierać mączkę bądź wiadro. Ostatnie zerknięcie na okolice, gdzie znajdował się Wiedźmokruk. Chcę się upewnić, że wszystko zabrałem. Czy mogę coś wyjąć z tej wiły? Korzeń palowy. Nie mam pojęcia, do czego służy korzeń palowy. Zapewne poinformujecie mnie w komentarzach. No i dobra, wydaje mi się, że zabrałem już wszystko. Ktoś ostatnio proponował mi, żebym zajmował się stołami alchemicznymi, tak to się chyba nazywa. Nie jestem do końca pewien, jak ich używać jak na razie, więc będę musiał to ogarnąć. Wydaje mi się, że to jest jakiegoś rodzaju stół alchemiczny. Magiczny katalizator. Okej, dobra, nie mam pojęcia. Wracajmy do Białej Grani. Zanieśmy tą broń do osoby, która dała nam questa. No i zobaczymy, gdzie w tym momencie będziemy musieli iść, żeby znaleźć sok z tego drzewa. Więc już przenosimy się do Białej Grani. Tak, chcę szybko podróżować do Białej Grani. Spotkajmy się tam z Daniką. Miałem nadzieję, że gra rzuci mnie gdzieś w okolice Daniki. Nie do końca to się stało. W tym momencie muszę jeszcze znaleźć rynek, na którym ona się znajdowała. Ty kim jesteś, że chodzisz sobie z taką bronią po okolicy? Wydaje mi się, że nie tutaj. Wydaje mi się, że jest ona na wyższym rynku. Dokładnie, tutaj obok tego drzewa. Czy to jest ona? No nie, nie do końca. To jest strażnik. Wydaje mi się, że ona pojawi się tutaj rano, więc ja prawdopodobnie prześpię się. No jest pierwsza w nocy, więc prawdopodobnie śpi sobie smacznie w swoim domu. E, siedem godzin, osiem do godziny dziewiątej. No i dobra, gdzie jest Danika?
Nie lękaj się. Czy to smok, czy olbrzym, my jesteśmy gotowi.
Tak, tak, jesteście gotowi. Ostatnio też byliście, tylko że to ja musiałem zabić smoka. Gdzie jest Danika, się pytam.
Mówi się, że Ulfric Gromowładny zamordował najwyższego
Okej, schowajmy to. Wydaje mi się, że... Okej, to jest Danika? No nie, Fralia. Gdzie jest Danika, się pytam. Czy ona jest w tym domu? Okej, domu, świątynia Kynareth.
Udało ci się już odebrać zgubę pokrzyw tym wrednym wiedźmokrukom?
No nie były wredne i nie były wiedźmokruki. Był jeden wiedźmokruk.
O, naprawdę nie spodziewałam się twojego powrotu. Oczywiście cieszę się, że jednak jesteś. Nie mam ochoty tego dotykać. Myślisz, że możesz wykonać kolejne kroki?
Okej, ona w jej głosie wyczułem trochę niedowierzanie, że wróciliśmy. Albo była zaskoczona, albo coś jej nie pasuje z naszym powrotem, więc mam nadzieję, że tutaj nie czai się jakieś podwójne dno, że zostanę wykołowany przez nią. Co trzeba zrobić?
Sanktuarium Staroblasku znajduje się na wschód stąd. Możesz użyć zguby pokrzyw, by zdobyć trochę soku.
Okej, czy Sanktuarium Blasku jest chronione przez kogoś?
Czy dobrze słyszałem, że zmierzasz do zagajnika Staroblasku?
Tak.
Jestem podróżnikiem, pielgrzymem. Podążam za głosem Kinaret wszędzie tam, gdzie jest on słyszalny. Od lat marzyłem o ujrzeniu Staroblasku. Mogę podróżować razem z tobą? Obiecuję nie wchodzić ci w drogę.
Chryste, pasażer na gapę. Nie wiem, czy chcę go zabrać. Będzie jakiś dodatkowy experience za to prawdopodobnie. Z radością przyjmę twe towarzystwo. Co ty tam robisz z tymi magicznymi rękoma?
Dziękuję za twą życzliwość.
Potrafisz się w ogóle bronić?
Daleko jeszcze do sanktuarium?
No okej, nie mogę z tobą porozmawiać, nie mogę dać ci broni. Wyjdźmy więc na zewnątrz, zobaczmy, gdzie tak naprawdę jest sanktuarium, czy mogę się przenieść w jakieś okolice tego sanktuarium. Zobaczmy questy. Dobra, zdobyliśmy zgubę pokrzyw. Zob- zdobądź sok staroblasku. Pokaż mi na mapie, gdzie jest staroblask. Okej, e, czeka nas trochę wyprawa. Wydaje mi się, że możemy przenieść się do tego grobowca, a następnie jakimś cudem przedostaniemy się tam. Nie możemy chyba przejść do jaskini Łaminoga. Poza tym widzę tutaj góry, więc tutaj prawdopodobnie będzie mi prościej przejść. Przedostaniemy się więc do grobowca Hilgrunda. W grobowcu byliśmy. Hilgrund widzę nadal tutaj siedzi. Siema Hilgrund. Chodźmy więc w naszą drogę. Nie jestem do końca... What the fuck? Ktoś mi powie, co to się dzieje? What the fuck? Eee, no dobra. Eee, mm, nie do końca się tego spodziewałem. Eee, nie wydaje mi się, żeby lodowy kolec był dobrą opcją. Ognisty pocisk. Oraz oczywiście szatan. Szatanie, przybywaj. No i co w tym momencie? Gdzie jest w ogóle ten smok? Czy ja mogę przed nim uciekać? Czy ja mam, muszę z nim walczyć? What the fuck? Ja nie wiedziałem, że można tak randomowo spotkać tutaj smoka. Jeszcze nie trafiłem. Miałem jeden strzał. Okej, on e, dziwnie kieruje się w moją stronę. No widzę strzałę już w oku. Także spokojnie Lidia wymiata.
Dobra, szybko przełączam się na magię. Wydaje mi się, że będę w stanie strzelić jakiś pocisk w niego. Czy on zginął? Jakim cudem on zginął i kto go trafił, się pytam. I dlaczego on się stacza i płonie? Czy mogę wyssać jego duszę? Tak ostatnio? Zsij duszę! Oh yeah! Dobra, zabierzmy kości, jeżeli możemy. What the fuck? Myśliwski łuk dusz. Okej, kolejna zabawka, którą będę używał. Dużo złota, dużo strzał. Fantastycznie.
Nie wiem nawet, co powiedzieć.
Najlepiej nie mów nic. Dobra, schowajmy naszą broń. Przejrzyjmy inwentarz. Ja od razu wyłączę to. Dorzucę sobie ten nowy łuk
Niemożliwe.
do moich ulubionych. Gdzie jest łuk? Okej, myśliwski łuk dusz. Dobra, nie ma problemu. Weźmy więc na razie ognisty pocisk oraz szatana. No i chodźmy w końcu w kierunku zagajnika. Wydaje mi się, że mogę sobie tutaj centralnie iść wprost. Nie będę musiał schodzić na dół. Co to jest? Co to się w ogóle stało? To raczej nie jest smok, ponieważ smok zionął lodem. Yo! Możesz za mną iść? Czyżbyśmy mieli psa? Nie czekaj tutaj, ja nie chcę, żebyś czekał tutaj, ani nie chcę, żebyś... Ej, chodź za mną! Chodź ze mną, dokładnie. Dobra, mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. Ewentualnie zostawimy go gdzieś przed zagajnikiem, żeby nie zginął nam w zagajniku. Zabierzmy wszystko z tych ciał, które się tutaj znajdują. Nie mam pojęcia, co tutaj tak naprawdę się stało.
O, co się stało?
Co się stało? Nic się nie stało. Złoto. No dobra, chodźmy dalej. Wydaje mi się, że musimy iść gdzieś w tamtym kierunku, żeby dojść do zagajnika. W międzyczasie koza. Jeszcze jedna. Ja sobie szybko zerknę na mapę, czy mogę tutaj iść po prostu wprost, cross country, czy muszę iść drogami. Wydaje mi się, że muszę przejść przez Fort Amol, tak czy inaczej. Nie jestem do końca pewien, czym jest Fort Amol, Fort Amol właściwie. I kto tam rządzi. Jeżeli to są cesarscy, to nie powinno być problemów, bo jak na razie jestem z nimi w miarę w pokoju.
Nie jestem do końca pewien, czy chcę tam w ogóle wchodzić, zajmować się w tym momencie czymś innym. Może ewentualnie podejdę sobie do tego fortu, żeby móc się szybko tutaj przenieść następnym razem. No i dobra, mamy odkryty Fort Amol, wydaje mi się, że sobie go po prostu obejdę. No chyba że ktoś mnie tutaj zaczepi. To w tym momencie przejdziemy do ofensywy. No i chodźmy wprost do zagajnika, o którym mówiliśmy wcześniej. Widzę tam jakichś ludzi, mam nadzieję, że nie będą wrogo nastawieni. Trochę nasza grupa się rozeszła, nie mam pojęcia, gdzie jest Lidia, prawdopodobnie zasuwa wokoło drogą. Nie jestem też pewien, gdzie jest mój pies w tym momencie, schowajmy więc może nasze magiczne ręce. Zobaczmy, kto się tutaj znajduje. Jestem pewien, że widziałem tutaj grupkę ludzi. Okej, to wygląda co najmniej ciekawie. No nie, dobra, to może był korzeń, nie byli to ludzie. Odkryliśmy totalnie nic. Czaszka jakiegoś mamuta, bądź czegoś w tym stylu. Gorące jeziora. Okej, całkiem ciekawie. Miejscówka wygląda bardzo pokojowo. Nie jestem do końca pewien, kto mieszka tam na tamtej małej wyspie. Może podejdziemy, przywitamy się, powiemy cześć. W razie czego, jeżeli ktoś będzie nam podskakiwał, to go wykończymy. Mam nadzieję, że Lidia już niedługo się pojawi. Jest pies, więc Lidia też powinna nas dogonić. Czy ktoś tutaj w ogóle mieszka? Widzę dużo butów, jak na razie. Okej.
Da?
No dobra, myśliwy ma mnie totalnie gdzieś.
Potrzebujesz czegoś?
Nie chcę okradać myśliwych. Dlaczego miałbym to robić? Chodźmy więc dalej do zagajnika. Nie jestem do końca pewien, jak daleko jestem w tym momencie od zagajnika. No już praktycznie jesteśmy przy zagajniku. Tak jak powiedziałem, nie wiem, co mnie tam czeka. Nie jestem pewien, czy będzie tam walka, czy będzie to po prostu spokojne podejście do drzewa. Przypuszczam, że nie. Pies, pies nie wiadomo gdzie zniknął. To samo stało się z Lidią. Na wszelki wypadek wyjmę sobie moje magiczne ręce. Prawdopodobnie podchodzę totalnie gdzieś od tyłu. No nie, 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 kolejny smok, please. Czy to jest normalne, że pojawiło się nagle tyle smoków? Dwa smoki w jednym odcinku?
Nie jest to niczyja własność. Więc może zabierzmy sobie to wszystko. Tak przynajmniej to wygląda. Ja się pytam, gdzie jest... O, fuck. Okej. E, oto i smok. Wydaje mi się, że smok będzie bronił zagajnika. What the fuck? Nie wiem, kim jesteś, ale ja bym na twoim miejscu uciekał. E, wydaje mi się, że przełączę się na lodowy kolec, ponieważ on zionie ogniem. Wydaje mi się, że Lidia zaczęła już swój sniping, ponieważ widzę, że on ma strzałę w głowie. Pies, na twoim miejscu bym się stąd zabierał. Tak tylko mówię. Nie będę płakał po psie w razie czego. Wydaje mi się, że mogłem sobie spokojnie przywołać w tym momencie szatana. Na pewno by nam się on tutaj przydał. The fuck? Okej, e, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, to co teraz zrobię. Chodzę gdzieś po jakichś pieprzonych górach i obrywam od smoka. No dobra, Lidia, snajpuj go, gdzie on w ogóle... What the fuck? Okej, zabierajmy się stąd. Lidia, żyjesz jakoś? Okej, Lidia jakoś żyje. The fuck? Jeszcze zaciąłem się w jakichś górach. Pies żyje, jest okej. Że on nie jest bezpański, to mój pies. Chryste jak lamie. Dobra, przełączmy się na łuk. Ja sobie zaczekam, aż podładuje mi się energia. O, fuck. Okej, e, to się nie skończy dobrze. Wydaje mi się, że na wszelki wypadek się zapiszemy. Może w trochę słabym momencie, kiedy mam praktycznie jedną trzecią mojej energii. Okej, zabierajmy się stąd jak najszybciej. Okej, załadowanie gry. Okej, gdzie w tym momencie jest smo... Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Dobra, zabierajmy się za jakieś skały, gdzie nie będzie nas w stanie spalić. Tutaj ostatnimi czasy byłem w miarę bezpieczny. Widzę, że Lidia też wybrała tą pozycję. Ja sobie zaczekam chwilkę, aż podładuje mi się moja energia magiczna. Cieszę się bardzo, że przygrywa mi taka fantastyczna muzyka, tyle że dostajemy całkiem niezłe baty w tym momencie.
Okej, dobra, przełączmy się na naszą magię. Przywołajmy sobie fuck szatana. O, fuck, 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 fuck. On wylądował tuż za moimi plecami, zaraz spali mi dupę. Szatanie, przybywaj i miotaj swoimi kulami. Okej, to będzie długa walka. Zwłaszcza z moim brakiem... Fuck, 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 fuck. Zwłaszcza z moim brakiem skilla. No dobra, smok sobie wylądował w idealnym miejscu, żebym w niego strzelał. Skupił się na szatanie, co mi totalnie nie przeszkadza. Czy Lidia leży? Okej, Lidia leży na ziemi. Ale smok płonie. What the fuck? Czy Lidia nadal żyje? Ponieważ nie chcę kontynuować gry, jeżeli Lidia nie żyje. Czy szatan właśnie zaatakował Lidię? Szatanie, co ty robisz? Dobra, trochę odebraliśmy mu energii. Wydaje mi się, że ja się tutaj gdzieś wycofam. Lidio, wstawaj, potrzebuję twojego łuka. Bądź łuku. Dobra, wynośmy się znowu za skałę. Jakimś cudem udało mi się podładować moją energię trochę. On znowu sobie wylądował tuż obok Lidii. To się skończy dla niej prawdopodobnie niezbyt dobrze. Oj, trochę obrywamy. No dobra, odlatuj stamtąd. Mam nadzieję, że Lidia nadal w miarę żyje. Zniknął nam szatan, więc ja sobie przywołam nowego, ponieważ on tutaj gra pierwsze skrzypce w naszym zespole w tym momencie. Bierzmy łuk myśliwski. Okej, Lidia żyje, więc ja może sobie zrobię quick save'a, korzystając... Fuck! Okej, to by był idealny quick save, żeby zginąć. Chyba oberwałem skrzydłem w tym momencie. Fuck, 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 fuck. No okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mojego quick save'a, którego chciałem sobie idealnie zrobić. Czy on odleciał? Nie, nadal tam stoi. Przodajmy mu może szybką strzałę, bądź dwie. To znaczy smok opiera się pułapce dusz lub ma pułapkę dusz. Okej, moje łucznictwo wzrasta, nie jestem do końca pewien, gdzie w tym momencie jest szatan lub gdzie jest Lidia. Korzystając z okazji, że smok się zbagował trochę, tak przynajmniej to wygląda, to ja sobie go będę snajpował. W końcu padł. Okej, Lidia żyje. Szatan nadal żyje lub jest w okolicy. Właśnie się zabrał. Dobra, wchłońmy jego duszę. Nie jestem do końca pewien, czy dwa smoki w jednym odcinku to dużo, mało, czy powinienem się tego spodziewać. Wessajmy jego moce życiowe.
Dobra, wchłonęliśmy duszę smoka, zabierzmy wszystko, co z niego wypadnie. Czyli dużo kości, które są, o ile dobrze pamiętam, bardzo cenne. No i cóż, nie do końca udało nam się dojść do zagajnika i zrobić tego questa. Jesteśmy niedaleko zagajnika. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że spotkamy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło, jak zawsze. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!